Z powodu podwyżek stóp procentowych rosną również raty kredytów hipotecznych. Ale nie wszystkie, tylko kredyty ze zmienną stopą procentową. Czy lepszym wyborem może być zatem kredyt ze stałą stopą procentową? Tekst przygotowany przez Związek Banków Polskich na potrzeby kampanii edukacyjno-informacyjnej sektora bankowego Zrozumieć inflację i stopy procentowe. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie w w w kropka banki w Polsce kropka p l slash inflacja. Kredyt hipoteczny to długoterminowa pożyczka z banku zaciągnięta na sfinansowanie zakupu nieruchomości lub też jej remont. Taki kredyt jest zabezpieczony wartością nieruchomości, więc jest udzielany na atrakcyjniejszych warunkach niż kredyt konsumpcyjny. Na łączną wysokość oprocentowania kredytu zaciągniętego w złotych mają wpływ dwa czynniki: wartość wskaźnika WIBOR, czyli kosztu pieniądza na rynku bankowym, oraz marża banku. Na polskim rynku istnieją dwa rodzaje oprocentowania kredytów hipotecznych: zmienne, na jego wysokość mają wpływ czynniki zewnętrzne, takie jak stopy procentowe, i jego wysokość zmienia się w czasie całego okresu kredytowania. Stałe, utrzymujące tę samą wartość oprocentowania przez uzgodniony w umowie czas, N P, w ciągu pierwszych pięciu lat. Oba rozwiązania mają swoje wady i zalety. W przypadku kredytów o zmiennej stopie procentowej wysokość odsetek jest dostosowywana do aktualnego poziomu wskaźnika WIBOR, który jest mocno powiązany ze stopami procentowymi. Oznacza to, że jeśli stopy procentowe spadają, zmniejsza się również rata kredytu. Kiedy rosną, to zwiększają się również odsetki. Ponieważ to klient bierze na siebie ryzyko zmiany stóp procentowych, banki naliczają zwykle od takich kredytów niższą marżę. Kredyty o stałej stopie procentowej mają ściśle ustaloną wysokość raty na określony w umowie czas. Jest on jednak zwykle dużo krótszy niż okres całej umowy kredytowej. Taki kredyt zabezpiecza jednak przed negatywnym skutkiem wzrostu stóp procentowych. Z drugiej strony, kiedy stopy procentowe spadają, rata kredytu pozostaje bez zmian i wtedy tracimy w stosunku do innych kredytobiorców. Wynika to z tego, że ryzyko zmian stóp procentowych w tym rozwiązaniu bierze na siebie bank, zwykle zawierając to w wyższej marży. Trzeba też pamiętać, że po zakończeniu okresu stałej stopy procentowej warunki spłaty kredytu ulegają zmianie, co może oznaczać nagły, skokowy wzrost oprocentowania. Na pytanie więc, który rodzaj oprocentowania jest korzystniejszy, odpowiedź nie jest łatwa. Przede wszystkim zależy to od aktualnej sytuacji ekonomicznej oraz indywidualnych preferencji i możliwości kredytobiorcy. Przy wyborze kredytu ze zmiennym oprocentowaniem możliwe są dwa scenariusze: oprocentowanie wzrośnie, przez co miesięczna rata kredytu będzie wyższa, ale może także spaść, co odciąży domowy budżet kredytobiorcy. Z kolei przy stałym oprocentowaniu ryzyko związane ze zmianą stóp procentowych leży po stronie banku, co ten rekompensuje sobie dodatkowymi kosztami i w efekcie wyższym kosztem kredytu. Warto jednak podkreślić, iż podjęta decyzja nie musi być ostateczna, a uruchomione kredyty ze zmiennym oprocentowaniem można zawsze zmienić na kredyty o stałym oprocentowaniu i na odwrót. Przy zaciąganiu tak długoterminowych zobowiązań jak kredyty hipoteczne, które są udzielane nawet na trzydzieści pięć lat, warto jednak pamiętać, że z dość dużym prawdopodobieństwem można założyć, że przez cały ten czas T Z W, cykl koniunktury gospodarczej będzie się zmieniał, a wraz z nim czynniki, od których będzie zależała comiesięczna rata. Sprawdź naszą ofertę kredytu hipotecznego i spełnij marzenie o własnych czterech kątach.